Jeśli podoba Ci się Tchnienie Grozy, możesz je wesprzeć na w w w kropka tchnienie grozy kropka p l. Wkraczasz w przestrzeń między wymiarami, gdzie lęk nabiera kształtu, a groza rozbrzmiewa nieskończonym echem. Podróżujesz do niezwykłego miejsca, gdzie granice wyznacza jedynie wyobraźnia. Przygotuj się na Tchnienie Grozy. Stefan Grabiński. Klątwa. Dwa. Nieraz bywało w całunku miłosnym wykrada się przez bielejące wargi głuchy, tłumiony stęk. Ważki snać ciężar ugniatał wąton duszę. Rada by go zdjąć, cisnąć precz daleko, lecz nie wiedziała jak. Nie zwierzał się, nie skarżył nigdy. Nagabywała Ostapa, lecz się śmieszkami opędzał i przekpiwał z brata. Więc i poniechała. A wiedział bez pochyby. Coś było między nimi, jakiś się supeł nieludzkiej zawęźlił w osierdziach i sczepił obu tajną pętlą, której końców nie wydoliła zachwycić. Wonton potrzebował Ostapa, łaknął jego beztroski, szydnego śmiechu i dziwna, jakoby rad słuchał bezbożnych natrząsań. Wtedy zdało się, nabierał otuchy. Odchodził, tajał, stęgły na czole ból. Marniał wieczny lęk leżący w jego oczach. Tak było na małą chwilę. Za jakiś czas znów wyczołgiwała się z przeklętej nory zgryzota i zapuszczała w duszę drążące zagony. Na ostatek począł pić.
Pił dużo, łapczywie, jak na śmierć, i jakoś nie mógł upić się nierazu. Rankami wracał w obejście trzeźwy, jakby nic, i ruszał w pole na robotę. Chmurniejszy jeno niż wczora i głębiej pochylony ku ziemi. Taki przekociło się z pół roku. Ziemia odjęłaś lodowej obieży, prześcigła wiosenka. Ładziłoś na drogę lato miłościwe. Pod zmierzch na wodopój zlatywały z dolin łąk wygonów pośpiewy dziewuch, parobów, gdy do dom od dziennych mozołów pilili poryki stad. Rodzic Hanczyny dostatnią oborę dzierżył, że dziewce po nierazu przychodziło się dobrze nagonić, nakrzyczeć nim to z pastwiska w obejście zawróciła. Litował się jej umęczeniu wonton i nieraz bywało od roboty wolniejszy, zachodził w parów i pomagał spędzić kierdel w opłotki. Tak ci się i dziś przygodziło, że już pora była zawracać do domu, przytknął do warg ligawkę i smutna dumka poniosłaś po rosie wieczornej. Gdy już rozwiały się ostatnie pogłosy, skądś zza wzgórzy pagórów przewąkroniłoś w lewadę. Jawor, jawor, jaworowy gaj, słyszysz, jak głucho smęci? Zżółkłe liście kręci dziki luty wiatr. Hej, jawor, jawor, jaworowa stroń, czuć jak oman chodzi, jak w bezdnie zawodzi, w tajną ślepą chłań. Hej, jawor, jawor, jaworowy strzyk, poszedł w ścież zawrotną, Junosza wykrotną zatracił się ślad. Hej! Wzdrygnęła się Hanka. Antek, straszno mi, skądś od wertepu przywiało, od hańtego bugaju. Pono, kiedy wiedzie czarcia perć, Hanuś, to doli mojej znak. Zarechotało złe. Jak dnia jakiego nie wrócę do chaty, wspomnij na odwieczerz ten to rodzic przed sąd Boży pozywa w klątewną godzinę. Przypadł twarzą ku ziemi i zwinął się w kłąb. Słyszała, jak kłańcał zębami ze strachu, drąc murawę, a oczy obłędem nabiegły. Antek, miejże Boga w sercu, a cóże robisz, nieszczęśniku? Jać przeznać doli, nie przeznam, ale ci rzekę, że rychło nastanie odmiana i nam może miłościwsze jutro zapłonie. Za dwa dni święcim gody słonka w noc uroczną soboty.
Gdzie w Boże stado zawiedzie święty wian, kupalnych ogni kolisko. Kralicą pośród stanę, wianeczek pierwsza na wody cisnę, ty złuwa będziesz mój. Antek, cóże ci to? W rusalnym zdroju ocudzim się. Zbędziemy winy na szczęsne życia znój. W świątalnym żarze otrząśnię z niemocy w sobotni cudów czas, gdy ładoń w męża tężnieje. Antek, w noc czarów zajdziemy w las po kwiecie, co dolą darzy paprotne ziele razem. Ino się nie ulęknij. Darmo, darmo cieszysz, nie dla mnie ono wyrośnie, nie dla mnie. Z innym pójdziesz na szczęsnej doli łów. Nielza, za późno. I z bólem okrutnym podjął ją za kolana. Hi, hi, hi. Zaniosło śmiechem i z leszczyny wychynął czegoś wielce rozweselony Ostap. Wonton, hi, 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 nowinę niosą. Uradujesz się zdziebko samostrachu. Stary skapiał, a jakże do cna, jutro na cmentarzyk wywloką. Hi, hi, hi. Ot i wywróżył jeno sobie, nie nam. Nuże, zaliś osłupiał? Wonton słowem nie odparł, jeno oczyma błąkał po bracie niby po obcym. Wreszcie zwiesił w zadumie głowę ku ziemi. Aż coś snać mu zaświtało od nowa, bo wpił ręce tak krzepko w ramię Ostapa, że syknął z bólu. A ja ci, Ostap, powiadam, że to nic. Jeszcześmy nie po drugiej stronie, jeszcze nie minęła pora. Przedżeś wesoły? Lecz tamten już się rozeźlił. A zmarniejże w tej udręce, skoro ci się tak zachciewa i no mnie przyostaw w spokoju. A tać powiem w przydatku, że się z godami ładzę pod jesień. Pojąłeś, Wonton? Pod późną jesień. Na przekór. Obaczym, kto z nas przeważniejszy. Ty? Nie. Chciałem rzec wy czy ja. Słabo już pełgotała czerwień z pomiędzy pni, zgarniając resztę ogni pod ziemią. Ponad głowami wszczęły przedzmierzchowe kwilenia lelki, cmentarne przyzywy puchacze. Z bajorów dźwigały mleczne cielska mgły wieczorne. Skłaczały się w odęte buły i płożyły po polach. Od stawisk przygnały wiatrowe podmuchy gawędę żab. Na trakcie pędziło trzodę owiec troje ludzi. Widno spóźnili się mocno, bo żwawo pomykali na wieczerzę. Przyjęła ich wieś kręgiem lśnień wiatrzanych.
Czarci skok. Zapuściło jesienne słonko złotooki niewód pomiędzy pnie rapatych jesionów i jaworów. Spłowiło w czerwonej topieli zarudziałą usłoń rozkali. Na zachód mu było, na rychły po znojnej latowej zgorzeli, na zbożny późny wczas, więc gasło. Zagrała żagwicami wierchów debra, miotnęły się w niebo wyzewem krzesanice. Poniknąć im było za chwilę, zanurzyć się w nocnej omroce, więc płomieniały pod koniec. Już chyłkiem pełzał po zboczach zdradliwy ćmuk, podlizywał stoki, zarzucał ponure wiecięże głębiny pieczer. Tylko hań górą na przełęczy jasno było i krwawo. Spodem w rozpadli gruchotała po żwirowisku woda głęboko, że pod mrok okiem nie dojrzysz. A po dniu strach patrzeć. Parów, bo do cna zjeżonej glicami garaźni, co od dołu się storzą i od samego więzienia kolą. Toż i nikt nie zaglądał w roztokę, gdy mu przełękiem droga wypadła. Przerzucała się podwyż, ścież ściągała jak dziewuszyna przewiązka. Stroma, wyboista, chyba biesowi poręczona, gdy pod nocką wiatrową do kochanic w zaloty wędruje. Niedarmo czarcim skokiem nazwano. Rzadkoć i nieochotnie puszczali się ludziska tym zawodnym wykrotem, chyba że na czasie zbywało, a pośpiech przynaglał. Właśnie widniał żywo, zatopion w powodzi słońcowej, jak skrzącą zaworą sprzęgał skalne wichrowiska. Po brzegach wgłobiły się w opoczyste podglebie szaroty. Zazierały w otchłań nieolęknione badyle czartopłochu. Drapieżna krasa była i twarda, nie dziwota, orłowe grodzisko. Znagła na grzbiecie od lewicy ozwały się wartkie stąpania i głosy. Ludzie widno nadciągali ku perci. Jakoż i przyspiali niebawem, zamajaczywszy w żlebowej gardzieli. Odprowadzał wonton Ostapa na gody, jakie miał nazajutrz z gospodarską dziewką odprawiać, a że już spóźniona zdała się chwila, zasią przed weseliskiem trzeba było jeszcze coś niecoś przyładzić, przeto rzucili się przełęczą, z kiełza przemierzając drogę.
Młodszy szedł w przód, cały w pośmiechu, zradowany szczęsną rzeźbą, wonton z nawisłą głową, zapamiętaniem jakowymś naśladował kroki bratowe. Lica schylonego widać nie było, ni oczu, lecz kiedy od czasu do czasu prostował się w górę, postrzegłeś twarz ziemią bardziej niż ludzkim ciałem patrzącą. W jagodach zapadłą jamami przeżartą, tylko źrenice mu pełgotały gromnicznym światłem, gdzieś głęboko, głęboko w jaskiniach oczodołów. We wsi gadali, że człek to już strawiony do przyciesi, bo i prawda, ostatkami gonił. Dziwnie, bo dziwnie bywa na tym tu ziemskim postoju i przeróżne ludziska snują się po obłędliwych lasach świata tego. Idzie ci człek, idzie niby narokiem, aż tu się nie opatrzy, gdzie i po co zawitał. Na pokaz własnowolny, a w rzeczy jako to łątko konopne wiatrów igrzysko napolne. Wije się to krąży, a wkoło, a wkoło wartoli. Dolo ty, dolo człowiecza. Przywrze nie jeden, wierzeniem do czegoś tak krzepko. Rozeprze się skalnym zamczyskiem w posadach tak rozłogo, że go stamtąd nie wyruszyć. A wierzenie owo rozliczne. Jeden się klnie Bogiem, drugi biesowi przykłonną cześć niesie. Po niektóry z innymi się siłami zmaga. Zaklęci owych mocy wyzwiskiem najcięższym mozołom wydolą, jakby wsparci na tajemnych barach po szczerby reglowe się dźwignął. Nie odgadniesz pono nigdy, kto ich tak mocarzy. One włady ciemne, którym zawierzą, czy własny duch wierzeniem stalny. Bo znikąd nie wiesz, zali są naprawdę. Może to z człeka własnej duszy na świat wychodzą mocarki. Jeno, że sam i nędy źródliska dopatruje, o jakich mówią, że z Bogiem albo ze złym społecznie trzyma. Lichoć tam przezna. Z kim? Może i z sobą samym. Ale bywa też ponierazu owo zabratanie we wierze, straszne dla ludzkiej doli, gdy wyświęci swą wtórą przywrotną stronicą. Wtedy obraca się na sojuszników i wspólnym, świętym słowem o ziem powala wierzących. Tak też bywa, gdy klątwa zawiedzie piorunową chmurę nad głową tego, co jej wiarę daje. Na to piekielne pozwanie bogi tajne jakoweś. Wspólne obojgu bożyce stawić się muszą, by świadczyć ich wierze potęgą karzącą. Bo nie przeklnie nigdy ten, co nie wierzy.
Tak ci się zawiązuje wspólna, klątewna sprawa między tą trójcą nieludzką i toczy się, toczy aż spełni. Zaś spełnić się musi, bo wierzą. A może i nie ma trójcy? Nie. Postał i ślad tajnych mocarzy, jeno dwa duchy człowiecze wzajemną się siłą wszechwładą. Boć nie przenikniesz, czy Bogiem klnie, czy duchem własnym. Na jedno wyjdzie, byle wierzyli. Kiedyś po wszystkim powiedzą ludzie, Bóg skarał. Czy po prawdzie? Nie wiada. Może sam siebie, może go własna dusza spełnić klątwę niewoli. W mrokach, bo brodzim wszyscy we mgławych i nikt nie pewien dlaczego. Bywa i druga moc duszna, porówno straszna i władna. Potęga niewiary, choćby go ojciec mać rodzona na sąd Boży pozwali, klątwą obrali. Nic mu to, zurąga i dziwo, nic mu się złego nie przygodzi. Bywają, bywają ostapowe ludziska i ci mocarni, przewładni, lecz zda się inaczej. Mroczno, bo pośród nas ćmawo i wieczyście bytujemy na oparzeliskach młaczanych, bez postanku dymiących, mglicami zasnuci, że brat brata w poćmie nie odróżni, ziemni posieleńcy. Jedno z tych odparów wyziera, jedno krwawiącym ślepiem łzawi. Krzywda, okrutna, bezwinna krzywda ludzka. I to powietrzne zapytanie. Przedże, dla jakiej przewiny? Pytał i Wonton. Wypatrywał od roku, od onej godziny i po dziś dzień nie odzierżył odparcia. Więc zmarniał do szczętu i spiołniała mu dusza. Weszli na czarci skok. Ostap, bracie, daj rękę, cno mi jakoś wedle osierdzia. Naści boju, a dzierż się krzepko. Bóg zapłać, tak raźniej. Szli dalej. Ostap, co przodował, trzymając w podanej w tył ręce dłoń brata. Rzucał po wierchach spokojne spojrzenie, zagłębiał rysie oczy w żlebowe kotliny. Wtem poczuł, że ręka Wontona poczyna dziwnie jakoś drżeć w jego. Ni to by ją coś wyrywało, ni to sam swobodził. Porazu wywinęła mu się z garści i w owejże chwili posłyszał za sobą nagły szmer, jakby kto drugiego ze ścieży w chłań strącił. Wartko się obejrzał. Wontona już na perci nie było. Jeno tam w dole rzuciła mu się raz w oczy ostatni bratowa opończa. Bez krzyku go zmiotło. Bez jęku.
A był to dzień ofiarowania przeczystej panienki, gdy już liście rzęsnym pokotem zalega. Słonko u stoku się waży, a po polach, po szerokich porozwiesza mgławe czechła jesienny cichy smęt. Ostap przyostanowił się. Stary li, to czy sam? Hm, krzyknął w bezdeń. Głupi ty! A przedżeś wierzył? Rachotem odgrzmiały skaleniska. Postał jeszcze czas jakiś na samym środku zawrotnej przełęczy, jakby na wyzywy, z urągiem czekał, aż się słonko w niż pokładzie. Wtedy zaniósł się śmiechem raz jeszcze i gwizdając puścił w drogę. Spieszyło mu się na weselisko. Najcudniejszą dziewkę z sioła w łoże brał. Ksenię Czarnobrewą. Czytał Jacek Brzezowski.